Także siemanko, witam was w kolejnym odcinku z naprawy, a dzisiaj mamy na stoliku sprzęt z poprzedniego odcinka, który zakupiłem na O L X-ie za stówkę, jak i też na naprawę czeka drugi wzmacniacz J V C, też kupiony za stówkę.
Słuchajcie, jeszcze tak zanim przejdziemy sobie do omówienia naprawy, to zapraszam Was tam na dole w opis. Jeśli szukacie jakiegoś wzmacniacza dobrze brzmiącego, też bezawaryjnego, to dobrze trafiliście. Tam na dole są linki do Allegro, wszystko można tam zamówić na paczkomat, jak chcecie. Macie też dwa lata gwarancji ode mnie.
To co wiemy z poprzedniego odcinka to tak. Jeden kanał gra, w zasadzie tutaj potencjometr działa, ale chyba on podczas ruszania nim coś się tam działo z tym potencjometrem. Selektor wejść też wydaje się działać, bez tutaj jakichś problemów, regulacja barwy chyba też i przełącznik odłączania głośników, tu można podłączyć tylko jedną parę głośników, też działa. A na drugim kanale jest całkowita cisza, żadne tutaj naciskanie, kręcenie, nic nie pomaga, także trzeba tutaj zajrzeć trochę głębiej, więc ja nie będę przedłużał. Bierzmy się do roboty, ściągajmy tą klapę, no jeszcze później trzeba będzie te naklejki odkleić, no jak to wygląda, jest. Dobra, lecimy. Okej, także słuchajcie, tak wygląda ten Technics w środku. I zobaczcie, ja jestem zaskoczony, nie powiem, bo jest tu czysto. Ktoś tu grzebał. Tak to wygląda, że ktoś tu grzebał i zobaczcie na ten system chłodzenia tutaj zrobiony. No, ja z takim czymś się pierwszy raz spotykam. Znaczy tutaj nie ma żadnej filozofii, po prostu mamy ciepłowód zamiast po prostu hybrydy przykręconej bezpośrednio do radiatora. Ale niemniej robi to wrażenie i trochę wygląda jak chłodzenie w laptopie. Taka, taka po prostu ciekawostka. Niemniej swoją rolę spełnia, spełnia na pewno. Ja jeszcze to co zrobiłem, to sobie odkręciłem spód jeszcze. Zobaczyłem spód tak z grubsza, rzuciłem okiem. I na razie zimnych lutów nie widzę, ale to było czymś myte, bo tu są takie, nie wiem czy to będzie widać przez, yy, przez telefon, ale tu są takie zacieki. Może to było myte jakimś preparatem, ale ktoś tu na pewno był. To jest bardziej niż pewne. Ja sobie go podłączę. Wezmę ten niesprawny kanał, podłączę sobie i postaram się dotknąć. Już trochę schemat obczaiłem, jak to wygląda. I tutaj mamy dwie płytki. Tu jest jedna, tutaj druga, tutaj mamy op-ampy na nich, tutaj widać je A N siedemdziesiąt sześćdziesiąt. No i po jednej takiej płytce na kanał to jest. Tak to sobie to Technics wymyślił. I tutaj na płytce chyba z brzegu mamy nawet taki kondensator trzy i trzy mikrofarada. Dokładnie. I tym kondensatorem wchodzi sobie sygnał zaraz z, z potencjometru głośności.
na tą płytkę, potem do tego op-ampa i z tego op-ampa sobie wychodzi na hybrydę. Wzmocniony sygnał, tutaj jest na schemacie napisane gain czterdzieści decybeli, także no dosyć wzmocniony sygnał, dosyć mocno. Dobra, ja sobie podłączę kolumnę, odpalimy sobie go, spróbujemy namierzyć, gdzie ten sygnał ginie. Czy może to jest po prostu wina hybrydy? Oby nie, oby nie. Nie chciałbym, żeby to hybryda była uwalona, bo dobrze wszyscy wiemy, jak dostępność takich hybryd, albo jak już są dostępne, to jak ich jakość wygląda. Jest różnie, bardzo różnie. Jeszcze trzeba będzie tutaj dokupić z tyłu terminale nowe, bo te są połamane. I nie ma za bardzo jak tu wpiąć, wpiąć kolumienki, czy tam innego głośnika. Dobra, to chyba był ten niesprawny kanał. Na takiego wtykulca to zrobimy. Niestety tak trzeba na razie. Dobra, tu wszystko podłączone mamy. Dobra, odpalamy. Dotykam czapeczki tego kondensatora. Słychać szum delikatny z kolumienki, tutaj mam podłączoną, taką jak na poprzednim odcinku. Jest szum słyszalny. Teraz sobie przepnę pod drugi kanał to. Tutaj jest ładny brum naprawdę w tym kanale. Słuchajcie, nie namierzajcie usterki w ten sposób, w jaki ja to robię, bo po pierwsze to trzeba wiedzieć, gdzie dotknąć, żeby nie zostać porażonym prądem. W wzmacniaczach mamy do czynienia z dość wysokimi napięciami i nie zalecam powtarzania takich rzeczy po prostu u siebie w domu. Chyba że już macie dosyć spore doświadczenie z tym wszystkim i dobrze wiecie, gdzie dotknąć, gdzie jakie napięcia występują. W przeciwnym razie nie róbcie tego. Dobra, słuchajcie, ogólnie trochę sobie posiedziałem. Popatrzyłem na schematy, posprawdzałem sobie napięcia, no i mam taką niefajną dość informację, bo wszystko wskazuje na to, że hybryda jest uszkodzona. Generalnie zobaczcie, o co chodzi. Na schemacie mamy zaznaczoną ścieżkę sygnałową, która idzie od, od w zasadzie od wpięcia tutaj na cincze do samej końcówki mocy. Tutaj to jest ta taka kropkowana ścieżka. Ona sobie przechodzi przez equalizer, potem potencjometr, potem op-amp i potem trafia sobie na końcówkę mocy, gdzie powinno być jeden przecinek dwa wolta na wejściu, a mamy dwadzieścia osiem woltów na pierwszym pinie, gdzie powinno być jeden przecinek dwa wolta. Ponadto jeszcze na pinie, który idzie do zabezpieczenia, tutaj jest taki układ power mute, taki, takie zabezpieczenie, wiecie, po prostu odcina dopływ prądu do wyjść głośnikowych, żeby nie uszkodzić głośników. No i tutaj powinno być na minusie jeden przecinek trzy wolta, zakładając, że końcówka jest sprawna. Natomiast mamy tutaj, to jest pin, zaraz, żebym tutaj nie pomylił, piąty. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Na pinie piątym mamy dwadzieścia pięć woltów, Porównując to do sprawnego kanału, czyli kolejno na dwunastym pinie, szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście, dwanaście. Mamy jeden przecinek trzy wolta na plusie, z tym, że te dwie linie są ze sobą połączone, yy, więc po prostu no, wszystko wskazuje na uwaloną końcówkę. Ja teraz sobie ją wylutuję i zobaczymy wtedy napięcie, jakie mamy na tych polach. No ale wszystkie znaki na niebie mówią, że to końcówka mocy i tutaj robi nam bałagan w napięciach. Dobra, także słuchajcie, tutaj mamy wylutowaną hybrydę i generalnie już chyba Technicsa S A dwa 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 naprawiałem i generalnie to wyglądało tak, że po wylutowaniu hybrydy na pinach wejściowych mieliśmy po prostu napięcie zasilania, czyli te trzydzieści sześć woltów na plusie. I w tym przypadku w kanale uszkodzonym mamy teraz na wejściu trzydzieści sześć woltów bez hybrydy. Yy, I w sprawnym kanale mamy też trzydzieści sześć około voltów bez hybrydy na wejściu. To jest napięcie poprawne bez hybrydy. Podkreślam, bez hybrydy to jest popra-, poprawne napięcie, bo takie po prostu napięcie dostajemy z tej płytki, z tych płytek, gdzie mamy te op-ampy. Natomiast, żeby tutaj, e, Wam pokazać, że to zabezpieczenie odcięło całkowicie dźwięk, mamy na pinach od hybrydy, na pinie piątym i dwunastym. E, z tych dwóch pinów napięcie idzie sobie na dół, na dół, na dół do Speaker Protection and Power On Off Muting. I tutaj cała magia się dzieje. Jak tutaj dostajemy plusowe napięcie, w tym wypadku było dwadzieścia cztery wolty na plusie, na pinie piątym. I to nam psuło napięcia, bo z tej linii mamy zasilanie minus sześć woltów na, na nasze op-ampy. Na nóżce piątej powinno być minus sześć woltów. I teraz bez tych hybryd tak się składa, że napięcie te na nóżce mamy. Zobaczcie sami. Mamy minus sześć woltów pięknie. I tu minus sześć woltów pięknie. Wcześniej tego napięcia nie było. Wcześniej jak była ta zepsuta hybryda wsadzona, to było tu pół wolta na plusie. Także tak nie powinno to działać, więc mamy winowajcę. Teraz pozostaje trzymać kciuki, że uda mi się dobrą hybrydę dostać, zamontować i że to będzie sobie hulać już. Bo tak wam powiem, że w środku to naprawdę dobrze wygląda. Albo to było rozbierane i czyszczone. Może była próba jakiejś naprawy, ale no komuś tu się nie udało, bo ogólnie śladów po jakichś ingerencjach nie ma. Tutaj tylko są takie dwa jakby luty, jakby może ktoś poprawiał, próbował coś sobie Coś sobie tu rzeźbić, ale poza tym to wszystko naprawdę dobrze wygląda. Jeszcze trzeba będzie tutaj radiator przetrzeć pędzelkiem, no i w ogóle okolice układu chłodzenia. A tak to wszystko wydaje się być w porządku. Także tutaj mamy do kupna terminale z tyłu i hybrydę nową. E, jeszcze Wam pokażę napięcia, które mamy teraz na tych pinach, które idą sobie do zabezpieczenia, czyli szósty, e, nie, źle mówię, piąty i dwunasty. Piąty i dwunasty na hybrydzie teraz. To lecimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I mamy trzydzieści woltów na minusie. I teraz w sprawnym kanale. Na pinie dwunastym mamy też trzydzieści woltów na minusie. I w tej szynie właśnie takie napięcie powinno być, trzydzieści woltów na minusie. A do nóżek sobie mamy jeszcze szeregowo jeden, dwa kilo ohmy, tam z haczykiem i prawie trzy kolejny, to już mniejsza, ale wiecie, o co chodzi. Także ja odkładam tego Technicsa, czekam na części, no i trzeba by zobaczyć, co tam się dzieje w J V C. Dobra, słuchajcie, ten wzmacniacz naprawdę wygląda tak, naprawdę zakurzony. Może to i dobrze, bo odwróciłem sobie, zobaczyłem laminat z tyłu, nie było, nie było tu nic grzebane, to jest oryginał, zobaczcie sobie tranzystory, jak wyglądają. Tak wygląda to na pierwszy rzut oka, no ale ja to muszę najpierw wyczyścić. Dobra, słuchajcie, temat wygląda tak, że udało mi się znaleźć miejsce, gdzie dochodzi do przerwania sygnału i jest to bardzo niefajne miejsce, ponieważ do przerwania sygnału dochodzi na tej oto ścieżce, na ścieżce potencjometru. Niestety. Ale na szczęście udało mi się kupić potencjometr, więc sobie go wymienimy. Co trzeba było zrobić, to skrócić ośkę. No i trzeba będzie poprowadzić tu przewody, bo wszystko jest takie samo, tylko że w tym potencjometrze mamy tutaj dodatkowy odczep od loudnessu i to idzie sobie do dołu, a tutaj mamy loudness wyprowadzony do góry. I w zasadzie to tyle z modyfikacji. Tutaj na, na otwory wszystko będzie pasować. Ja, żeby sobie to przetestować, zobaczcie sobie, gdzie połączyłem, jak połączyłem piny i to mi dało normalny dźwięk. I jeszcze były problemy z potencjometrem suwakowym od balansu, to co podejrzewałem od początku. Yy, no i też było trochę zabawy z czyszczeniem, bo to był kurz pomieszany z wilgocią i to było przylepione do laminatu. I jeszcze, co ciekawsze, no to kwestia bezpiecznika zasilania. Bezpiecznik był spalony tu jeden raz, albo nie wiem, co tu było zrobione, ale został on nie tyle co zdrutowany, co został zblaszkowany. O. I on jest przepalony. Nie wiem czemu. Na jakiś czas sobie odpaliłem ten sprzęcior. No i dwa kanały wydaje się że grają normalnie i tranzystory w zasadzie też są te same oryginały, także nie wiem, o co chodzi. Trochę było zabawy w ogóle z namierzeniem miejsca, gdzie sygnał ginie, bo uszkodzenie ścieżki na potencjometrze to jest dość rzadkie to jest. No i nie spodziewałem się, że tutaj się takie coś stało. Więc dobra, ja myślę, że wlutujemy sobie ten potencjometr. Poskładam go trochę. A, co jeszcze zrobiłem? To tutaj mamy śrubki idące do dolnej pokrywy, do metalowej dolnej pokrywy. No i tędy sobie idzie masa na obudowę, więc tutaj jeszcze przyszlifowałem te, e, te blaszki tu i to wszystko w zasadzie. Dobra, ja odpalę sobie stację, nagrzeję lutownicę i sobie wlutujemy ten potencjometr. Lutujemy sobie przełączniki od par głośnikowych, ale to sobie podłączę to do kolumn i wtedy przetestuję. No i jeszcze trzeba będzie, myślę, że to się dotnie tutaj. Jeśli pamiętacie z, z poprzedniego odcinka, to tutaj właśnie brakuje tej nasadki. Jest tutaj ta, ten element tylko e, podłużny i od tego elementu powinno jeszcze wystawać taki kawałek plasticzku, żeby móc sobie regulować ten potencjometr. Tutaj tego nie ma, ale planuję to po prostu dociąć z jakiegoś innego kawałka plastiku, ładnie przyszlifować, przykleić, no i to powinno zdać egzamin. No, jeszcze bezpiecznik do wymiany. I myślę, że będzie dobrze. Dobra, ja na początek sobie usunę te druciki, co tu są, bo one są już niepotrzebne. Potencjometr w ten sposób. I te najbliżej, dobrze robię. Stary potencjometr szedł tak. No, czyli trzeba go przesunąć bliżej do, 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 do tych drucików tutaj i powinno być dobrze wszystko. Dobra, lutujemy. Ja zaraz się dolutuję druciki jeszcze. Dobra, mamy taki oto kabelek z miedzianym drucikiem w środku. On tu idealnie się nada. No i dobra, teraz robimy tak, że ten przewód musi być jak najkrótszy, bo przewód działa trochę jak antena i po prostu nie ma, nie ma sensu robić z niego jeszcze większej anteny, dając jakiś tutaj nie wiadomo jak długi kabel. Ja to zrobię na styk, jeszcze poprowadzę ładnie przy potencjometrze. Dobra, słuchajcie, bezpiecznik zamontowany, potencjometr zamontowany. To zobaczmy, jak to działa, ale najpierw klikniemy sobie tu guziczek. Dobra. Przekaźnik kliknął. Dobra, pierwszą lepszą nutkę odpalimy. No i chodzą dwa kanały. Balans. Bez żadnych pytań. Potencjometr też dobrze chodzi. W ogóle na aukcji było napisane, na aukcji, bardziej na ogłoszeniu, że to jest niby potencjometr Alpsa. Ale jakby był to Alps, to pewnie by było gdzieś oznaczenie, że to jest Alps, a nie ma tego oznaczenia. Niemniej opinie ma dobre, no i działa też dobrze z tego, co ja słyszę i wy. Dobra, zobaczymy sobie selektory.
Wejście fono trzeszczy delikatnie. Z kolei A U X wydaje się działać idealnie. Jeszcze zobaczymy. Te kolejne wejście to jest tuner. Także podłączymy sobie sygnał z komputera pod tuner i zobaczymy, jak chodzi. No, słuchajcie, chodzi dobrze. Jedyny temat to jest właśnie wejście fono. Teraz zobaczymy sobie yy, tape'a. Nie, fajnie zero-jedynkowo, podoba mi się to. Teraz loudness. To jest dziwne. No słuchajcie, tu nie ma żadnej różnicy, jak się naciska loudness. To ciekawe. Może jest tak bardzo zniszczony przełącznik, nie wiem, ale nie chce mi się w to wierzyć. Okropnie trzeszczy. Dobra, zobaczmy sobie drugą parę. No tutaj delikatnie coś tak chrobocze, ale ja bym to wylutował i tak wyczyścił, niech mimo niskiej ceny, niech będzie fajny sprzęcik dla Was do, do kupienia. Dobra, to ja to odłączam, wylutuję sobie to, to, tamte przełączniki, a jeszcze regulacja barwy sobie zobaczymy, jak pracuje.
Dobra, no regulacja barwy, jak słyszeliście, jest ok, działa w porządku. Także bierzemy się dalej do roboty. Ok, także słuchajcie, dojechały do ci części na razie do Technicsa. Już zamontowałem sobie nowe zaciski głośnikowe. Tak to sobie wygląda. Wtyki bananowe i trochę inaczej to zrobiłem niż na przykład w Sansui, bo przykręciłem te nowe zaciski do starych tych plastików po poprzednich terminalach. Akurat fajnie się tu spasowało, bo tutaj średnica jest mniejsza i akurat idealnie ten plastik się tu zaczepia. Dokręciłem na dwie nakrętki, bo to jest dosyć, dosyć miękki materiał. Naprawdę to się fantastycznie trzyma. Zaraz sobie zamontujemy ten tylny panel i sobie przelutujemy po prostu druciki do tych terminali i myślę, że będzie ok. Jak widzicie, tutaj można wkręcić sobie normalnie przewody głośnikowe, jak i tutaj wtyki bananowe zastosować. Wtyki bananowe raczej będą wygodniejszym rozwiązaniem. A jeśli chodzi o hybrydę, to hybryda też przyjechała. Zaraz sobie zakupiłem hybrydę w sklepie, w którym wcześniej już kupowałem takie układy. Też chyba do Technicsów właśnie. No i miejmy nadzieję, że nawet jeśli to jest podróba, to będzie to podróba po prostu dobrej jakości. Tak jak w poprzednich przypadkach. Tak jak hybrydy kupowałem w tym sklepie. Tak ona wygląda. No, nóżkę przyhaczyłem delikatnie, ale bardzo sprężysty metal swoją drogą. Tak wygląda hybryda. A tutaj, o, tutaj mamy oryginał. Są różnice, ale miejmy nadzieję, że będzie to działać. Ja oczywiście, jak zawsze, przetestuję to po swojemu, czyli dam ostro gazu, dam czadu i zobaczę, czy to wytrzyma. A tymczasem zamontujmy sobie te cosie. Zamontujmy sobie panel, potem wkręcimy sobie radiator, bo też go wymontowałem. Zobaczcie, jak wygląda ten układ chłodzenia. Ciekawie. Po tych wszystkich zabiegach odpalimy sobie wzmacniacz. Sądząc po tym, jak to wygląda w środku, może potencjometry i przełączniki będą w dobrym stanie. Miejmy nadzieję taką. Dobra, słuchajcie, mamy wlutowaną hybrydę, gniazda głośnikowe też przylutowane, wsadzone kabelki w kanał prawy. No cóż, nie pozostaje nic innego, jak nacisnąć guzik od włączania. Będzie chwila prawdy, czy to będzie działać. Także jedziemy.
Hm. Wszystko się świeci. Żarówka też normalnie się zachowała. Było słychać takie delikatne puknięcie z kolumny głośnikowej. No, widać, że hybryda się załączyła. No nie wiem, puśćmy jakiś utwór, zobaczmy. N C S standardowo. Trochę ściszę. Dobra, teraz puszczamy. Uwaga. Okej. Wiemy na pewno, że działa. Natomiast potencjometr głośności nie działa, bo on lata. Zaraz to odkręcimy, zobaczymy, czemu tak jest. No dobra, ale hybryda działa. To jest pewne. Bardziej niż pewne. Przepnę sobie w drugi kanał. Na szybkości. Dobra. Aha. Dobra, no to działa też. Czyli hybryda jest sprawna. To mamy z głowy. Jeszcze został potencjometr do ogarnięcia. Tu wezmę kombinerki, zobaczymy na szybkości, o co chodzi z tym potencjometrem. Czemu on tak lata. Mam nadzieję, że nie jest jakiś połamany czy coś. Fajnie w ogóle, że on jest na oddzielnej płytce. I to jeszcze na takiej tasiemce, jak widzicie. No, no i mamy przyczynę. No po prostu blaszki nie są dogięte. Ale nie, to chyba rozbierał, wiecie? Bo widać takie zadrapania na tych blaszkach. Ale dobra, ja sobie dognę ten potencjometr, te blaszki. W ogóle one są... Dobra, mamy dociśnięte. Teraz to ma prawo działać. Dobra, odpalimy go znowu mm, i zobaczymy, jak to chodzi, nie? Jeszcze ściszę trochę na komputerze, zobaczę, czy w, pe- w pełnym zakresie to działa. Nie, ja żadnych, żadnych problemów nie słyszę, szczerze wam powiem. Zobaczę drugi kanał, bo z nim były jazdy największe. No słuchajcie, nie? To jakby było ok. Hmm, co jeszcze mi się nie podoba? Zobaczę, jak selektor wejść działa.
Nie, no słuchajcie, wszystko działa pięknie, zero-jedynkowo, jeśli chodzi o te przełączniki. Ja go podłączę sobie już bez żarówki, normalnie do prądu, e, ale pod kolumny moje główne. No i wtedy konkretnie go przetestujemy. Też będzie lepiej słychać wszystkie jakieś tu niedoskonałości, czy tutaj loudnessu, czy selektora wejść, czy nawet włączania tu głośników, bo mimo że tu jest tylko jedna para, to i tak jest włącznik od kolumn. Dobra, słuchajcie, mam podłączonego tego, tego Technicsa pod Polarisy. Już jest powłączany. No to odpalamy nuty, zobaczymy, o co chodzi. Aha, czyli tutaj trzeszczy przełącznik na wejście na gramofon. Reszta wydaje się działać normalnie. No słuchajcie, temat wygląda tak, że przy skrajnych położeniach słychać takie trzaski, trzeszczenie. Coś z balansem jest nie tak, bo jakoś nierówno grają te kanały. Przy przekręcaniu w tą stronę ta strona powinna grać cały czas tak samo, a w pewnym momencie ona się ścisza, a potem podgłaśnia. Do rozebrania myślę, że tape monitor jest ok, działa fajnie zero-jedynkowo. Natomiast selektory na pewno rozbiorę, bo one są ze, połączone ze sobą, więc będę musiał i tak wszystkie wylutować. Może wyczyszczę od razu wszystkie, tak wiecie, profilaktycznie, bo to działa ok. Loudness, loudness też działa ok. Tylko te właśnie potencjometry od regulacji barwy i balansu. Aha, no i włącznik Od kolumn też trzeszczy w lewym kanale. Dobra, także ja odkręcam. Co ja tu muszę właściwie odkręcić? No, przedni panel odkręcę. On i tak się utrzymuje w zasadzie na tu potencjometrach. O, i tutaj jest przykręcony. Tu jest jedna śrubka. No, także, także myślę, że to będzie moment ogarnięte. Gorzej z rozbieraniem tego, czyszczeniem i składaniem to dosyć czasochłonne jest. Także nie wiem, ja chyba wam wstawię po prostu kilka zdjęć. Ja sobie odpalę nutkę w tle. Także co, lecimy z tematem. Także jak widzicie, oba wzmacniacze mamy skończone w końcu. Jeszcze w międzyczasie dwa inne naprawiałem, ale to niedługo na Allegro je zobaczycie. Przy nich naprawdę o wiele więcej roboty było, tak szczerze. Natomiast J V C, tak, mając to rozebrane, jak widzicie na zdjęciach, rozebrałem sobie fonu, loudness, zobaczyłem, że tam naprawdę jest sadza na tych blaszkach, na tych blachach, po których posuwają się blaszki. Jest sadza, więc po prostu postanowiłem wszystko rozmontować, wszystko poczyścić jak leci. No i udało mi się tutaj taki kawałeczek plastiku dokleić, żeby to jakoś wystawało. Nie wygląda to jakoś super ekstra, no ale nie będę nawet próbował szukać takich nasadek, przecież to jest niemożliwe do znalezienia. Niemniej da się tego używać i naprawdę fajnie ten wzmacniacz sobie gra. Nie spodziewałbym się takiego brzmienia, takiej mocy z takich rozmiarów, także myślę, że to będzie fajny taki kąsek do kupienia na Allegro. W Technicsie też właściwie było czyszczenie potencjometrów, przełączników, czyli no taki po prostu standardzik, żeby to chodziło przez lata i nie sprawiało żadnych problemów, tylko że tu jeszcze w dodatku była hybryda do zrobienia. Tutaj potencjometr chyba dwadzieścia złotych kosztował, coś takiego. Jeszcze tak na marginesie wam powiem, że dodałem sobie od tego samego gościa takie cążki do obcinania, żeby mieć po prostu dostawę za darmo. Dobra, myślę, że, że to wszystko w tym filmie. Trzymajcie się, no i cześć.